Miejscowość Ruda, pożar sterty, zagrożone dwa budynki gospodarcze.
Ile jednostek brało udział w akcji ratowniczej?
Na chwilę obecną 10 jednostek straży pożarnej.
Widzisz? 3 minuty później jakbyś odjechał, to by było sprawy.
Dobra, odejdź pan, odejdź pan, odejdź.
Odejdź, ale nie, wody trzeba.
Tam jest cała cysterna.
Nie ma. Były
Tam jest dowódca.
Na odbiorze.
Niech puszczę te karetki. Niech tu zostanie. Tak, ale Ruda najprawdopodobniej się musi wycofać stamtąd, bo tego, co ona ma tam wody? Ja muszę prowadzić samochód, który ma co najmniej 5000 litrów, nie? To niech zabiorą te ludzi, to...
Dwie osoby, kobieta i mężczyzna, najprawdopodobniej w wyniku nerwów miały problemy z oddychaniem. Została udzielona im pierwsza kwalifikowana pomoc przedmedyczna, podaliśmy tlen, a następnie przekazaliśmy zespołom ratownictwa medycznego.